Halo, halo, witam Państwa bardzo serdecznie z tej strony Radek, a to kolejny odcinek Outlast. I znajdujemy się tutaj, gdzie skończyliśmy ostatni odcinek, czyli w szafeczce. <laughs> Gdzieś w jakiejś piwnicy, w łaźni dokładniej. Zanim polecimy sobie dalej w ten jakże ciemny korytarz, chciałbym zobaczyć, co tu jest, ale chciałbym też wam powiedzieć, że jeżeli oglądacie ten film bez subskrypcji, to bardzo bym was prosił o zasubskrybowanie, gdyż ponad 60% oglądających mnie nie subskrybuje mojego kanału, także naprawdę, jeżeli podoba ci się to, co robię, możesz zasubskrybować. Nie obrażę się. W żadnym wypadku. Tutaj nic nie było, prawda? Okej, okej. Nie podobają mi się te napisy tam z tym całym Well Riderem. Ostatnio mnie ktoś opieprzył, że to ten, że mówię Wall Rider, że powinno być jakoś inaczej, że Well Rider czy coś tam, ale ja nie wiem, no. Cóż to jest? Yo, man. It's me, Radek Buzzer. Hello, how are you? How are you today? Nothing interesting in here. Okej. Rozumiem, że mam tylko jedną drogę. Hello? O nie, nie podobają mi się takie klaustrofobiczne pomieszczenia. Oh no, co to jest? <laughs> To tak... O nie. <laughs> Czy inni ludzie próbowali tędy uciekać? Co to jest za muzyka? Miałem, kurde, dzisiaj taki spokojny i miły dzień. Czemu <laughs> zacząłem to nagrywać? Ej, kurde, to jest tak głośno, że nie mogę... Że nie słyszę siebie. Dajcie mi chwilę, zobaczę, jak to słychać na nagraniu. Jest okej. O, fuck. Okej, skończyła się muzyczka. Oh no. Why am I here? Ja pierdzielę. Słyszę kroki. Tak? Dobrze słyszę? Nastawmy uszka. Czy wy coś słyszeliście?
No fucking way. Przecież tam było światło, czemu ja idę tutaj? Okej. Ale przynajmniej... Co to jest w ogóle? A to... O, siema! Yo, man. Fuck me. Tak, kolega tam... Wiecie. Wiecie, jak to jest. Nie wyszło, nie? Tu nie ma przejścia, co? Nie jest, kurde. Pajęczyna. A tutaj? Jest czy nie ma? Okej, tu nie ma. Czyli mamy tylko only one way. Półtorej godzinny vlog, no nie ma źle. Ah, my fucking goodness. Może głośniej, debilu, co? Okej. Yo, man? Chyba nie oddycha, co? No, światełko. Dzienne. <laughs> Chyba. Wspinaj się tam na górę. Yo, man? You have some nice stupa. Stupa. <laughs> Stópka. Nice stópka. Man. Oh no. What we have here? Nie, mamy mało baterii, wolę ich jeszcze nie zmieniać. Okej. My god. Why am I here? Okej. Do światełka najpierw. Słyszę dziwne dźwięki. Okej, okej. Co to było, ty? Dobra, reload. Czy ja tutaj takie kółeczko zatoczę? Okej, jestem z powrotem. <laughs> Od ostatniego klipu minęła jakaś... Aha, to ja takie dźwięki wydaję. Od ostatniego klipu minęła jakaś godzinka. A to dlatego, że miałem ultra, super, mega ważne spotkanie biznesowe. <laughs> Także troszkę mnie to wybiło z klimatu, ale okej. Mamy...
Mamy dokumenty. Okej, tu się raczej nie wespniemy. Zobaczmy, co nam powie nasz pan dzienniczek. Ewangelia Piasku, to brzmi dziwnie. Takie chore rzeczy. Dobrze. <laughs> Czemu to jest tak ciemno? Okej. Może jakieś światełko, coś? Czekajcie. Skąd my przyszliśmy? No tu nas na pewno nie było. Zapisywanie. Dzięki, mordo. Nie, no nie, to będzie kolejny etap z uciekaniem, bo trzeba zrobić... Trzeba coś tam odkręcić i tu jest plan tego. Dobra, gdzie my jesteśmy? Kurde, wiecie, że nie wiem. Dobra, <laughs> tam raczej nie schodzę na razie. Female drain, to jest gdzieś napisane? Female word drain. <clears throat> Czy ja, bo jesteśmy tutaj. Czekajcie, nie. Kurde, nie wiem. Dobra, nieważne. O kurwa. Wiedziałem, że tu będzie on. Za gruby jesteś, mordeczko. Tylko że on większy damage robi, to jest właśnie problem. Nie mogę tu zejść, co? Nie bardzo. Nie rób mi takich dźwięków. Okej. On tu się nie powinien zmieścić, tu czuję się bezpieczniej. <laughs> Aha, dużo mi to nie dało, okej. Ale można się tu chować.
Czekajcie. Nie, tu nie było? Nie, po prostu podobne miejsce. Drain valve. Okej, czyli tu będzie pierwszy zawór. Zamknijmy. Jakieś przedmiociki? Jest, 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 bateryjka. Super. Zbliża się, słyszę go. To jest idealny moment na napicie się wody. Yo, nigga. Znaczy, <laughs> nie, może lepiej nie powinienem tak mówić. Yo, man. Znaczy się. <gasps> Nie! Dlaczego? Myślałem, że jesteś głupszy. Get the fuck out ode mnie. Man, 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 man. Get the fuck out. Get the fuck out. Dobra. Wow, co tam przeszedł? My przejdziemy tutaj na lewo, nie? Dobra, co tu jest, co tu jest, co tu jest? Co? Nie, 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 my stąd nie przeszliśmy. Kurde, to jest takie mylące czasem. O shit. Jest, jest, jest tutaj. O fuck, tu się nie ma jak schować. O fuck. Trzeba będzie od razu zwiewać, nie? Chociaż nie, bo on się tu nie przeciśnie, ale będzie tam czekał. Dobra. Spuszczony w kanał.
No nie, no ja przejdę <laughs> przez to i on tu będzie, nie? Wyjdź po drabinie na niższy poziom. Fucking shit. Dzień dobry. Tutaj? O, to chyba nam skraca trochę. Dobrze, że się nie pospieszyłem. Umyj dupę. Gruby z Outlast. Dajmy mu chwilę, niech sobie chłopak odejdzie. Ej, no poszło mi lepiej niż za pierwszym razem, nie? Z tym generatorem. O fuck, on tam stoi. Przejdź sobie dalej, tak, super. Teraz ja. Ale nie tak głośno, debilu. Czemu jest coraz ciemniej? Mam nadzieję, że go tu nie będzie, co? Czemu ta drabina jest taka długa? <laughs> A co się panu przytrafiło? Mu się oczy dalej świecą. Dobra, reloadujemy. Czemu tu jest tak ciemno? Okej, mamy tylko jedną drogę. Nie wstaniesz, co? Dzięki.
Weź, kurde, nie strasz. No czemu ja nie mogę sobie tym bokiem przejść? Tylko zawsze muszę środkiem. O, fuck me. Ty, ale no ja bym by... Nie. Nie. Nie, no nic nie widziałeś, stary. Tu jest za ciemno, żeby widzieć. Ja myślę, że ja bym był lepszym vlogerem, bo ja bym nawet kręcił, jak wchodzę po drabinie. Ta cisza mnie dobija. Włączyła się muzyka. <gasps> Mówili coś o Wallriderze. Czy jednak dobrze wymawiałem to słowo, no? <clears throat> Dobra, wychodzimy, kurde, na raz. Hello? It's me? Radosław... A to nie, ten tekst już był, sorry. Zapisywanie, powiadasz. <laughs> Mamy barierkę w kanałach. Czemu tak głośno, no? Jak się skradam, to idę jeszcze głośniej. Nie! O, co to było? Ale to było creepy. No, ale klimacik w tej grze jest, nie powiem. A tu w ogóle mogę przejść, czy nie mogę tu przejść? Oczywiście, że nie. Pewnie, że muszę iść do gościa, który śpiewa. <laughs> To prawie jak ja w tej serii, no kurde. Myślę, że się polubimy. O!
You don't have to be scared of me. I can tell we're the same. You still know what's real. The doctor's dead, you know that, right? Dr. Wernicke. Died before he even started working here.
Nie wiem, czy to dobrze, że się tu z nim zamknąłem.
What kind of experiments does a dead doctor perform on living patients?
That's the question.
Ta, no. Bez kitu. Tu mogę zejść, nie wiem po co. Ale mogę. Coś mi to daje chyba, nie? Że schodzę jeszcze niżej. Tu jest aż czerwono. O nie. Zaś tu muszę, kurde, ten... Coś powłączać. Ciągle krzyki. Ciągle strachy. Zamknięte! <laughs> Chłopie. <laughs> O, yo. <laughs> Gry straszą i bawią. Jakiś w ogóle z dupy worek na śmieci. Gitara. Czemu tu jest kurwa tak ciemno? Coś dużego chlupsnę. O ciul. Szybki reload, bo nie wiem, co zobaczę. A tu nie wiem, czy tu to po lewej się coś nie stało czasem. <gasps> Zamknięte. Musimy oczywiście okrężną drogę. Nie, co? Aha, no pewnie, że muszę tamtędy przejść.
Okej. Mamy kolejne rozgałęzienie tutaj. Ale co tam będzie? Przekonamy się już w następnym odcinku, kochani. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Jeżeli film wam się spodobał, to wiecie co robić. Łapeczka mile widziana. I przypominam o subskrypcji, gdyż większość oglądających nie posiada subskrypcji na moim kanale. Cześć!